Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem LegioN, a to będzie następny odcinek z gry Diablo 3. Tym razem jesteśmy na serwerze PST, na naszym serwerze testowym Diablo 3. Jak wiecie, ostatnimi czasy wszedł na ten serwer patch 2.4.2a, gdzie nastąpiło kilka drobnych w sumie zmian. Zostało dodanych trzy poziomy trudności, Torment 11, Torment 12, Torment 13, czyli na przełożeniu na polski udręka od 11 do 13. Jakie to ma zastosowanie? Jakie to ma zastosowanie? Nie wiem. Tego co się dowiadywałem, możemy dzięki tej nowym udrękom szybciej farmić bantisy, bo leci więcej maców. Możemy szybciej więcej kluczyków farmić na zwykłych riftach, bo leci od... Czasem mamy szansę od dwóch gwarantowanych do czasem trzech kluczyków. A jakie jest przełożenie trudności na tych poziomach? To właśnie jest cel tego odcinka, żeby wam pokazać szybkie runy. Zrobimy sobie po dwie szczeliny na udręce 11, na udręce 12, na udręce 13 moim krzyżowcem, trochę już podrasowanym, bo troszeczkę z paragonu mi doszło. Jak widzicie, na serwerze PST nie mamy sezonu, doświadczenie zostało złączone i dzięki temu mamy trochę wyższy paragon. No i dobra, znajdujemy się na udręce 11, przelecimy sobie po dwie szczeliny na każdy nowy poziom, zobaczymy mniej więcej, jaka jest tam różnica pomiędzy dziesiątką. Jeszcze wam pokażę, w poblisku Nefalemów możemy sobie zobaczyć w Greater Riftach. Na przykład Torment 11, czyli udręka 11 odpowiada 50 levelowi Grift, te głębokiej szczeliny. Torment 12 level 55, a Torment 13 odpowiada 60 Greater Riftowi. Takie przełożenie na Greater Rifty mają te nowe udręki. No i zobaczymy, polecimy sobie, mówię, po dwie szczelinki. Nie zmieniałem żadnego buildu, mam dalej te same przedmioty. Skopiowałem po prostu czysto konto z europejskiego serwera. Zobaczymy, jak mniej więcej tutaj to będzie wyglądało.
Tak na razie, no. Udręka 11. Dużej jakiejś różnicy się nie spodziewam. Czy ja mam w kostce opaskę? Mam, dobrze, będzie szybciej. Ale podejrzewam, że udręka 11 coś tam będzie zwiększony, coś tam ten poziom zwiększony jest, ale jak widzicie, no jakoś tam większej różnicy nie ma. Dopiero podejrzewam, że przy 12, przy 13 jakoś tam się zacznie większa zabawa z tym. To podejrzewam, że udręka 11 nawet nie będzie w ogóle grywalna. Tak naprawdę, bo zobaczcie, zobaczymy, czy ile też kamyków wyleci. O, zobaczcie na minimapę. Obelisk mocy ma taką charakterystyczną ikonkę teraz w Nephalem Rifcie. Każdy pylon będzie miał swoją odpowiednią ikonkę na minimapie. To bardzo ułatwi zadanie od razu rozpoznania danego pylonu. Też bardzo fajna sprawa. Ogólnie, jeżeli chodzi o taki całokształt patcha 2.4.2a, to myślę, że omówię go w następnym odcinku. Tutaj chciałem wam pokazać tylko zależności pomiędzy udrękami od 11 do 13, przetestowania. O, kolejny pylon mocy. A to, no tak, w zwykłym rifcie może tak się zdarzyć. Jak wiadomo, troszeczkę tutaj ping jest wyższy, dlatego ta farma nie idzie tak mega fajnie, sprawnie. Tak jak to na zwykłych serwerach się dzieje. <clears throat> Mamy tutaj troszeczkę większy ping, trochę większe lagi. Build jest całkowicie niezmieniany, gram identycznie tak samo jak na europejskim serwerze. I uważam, że udręka jedna... Dobra, to nie będziemy robić po dwie szczeliny, bo to nie ma sensu. Zrobimy sobie po prostu po jednej szczelinie na jedną udrękę. Szybkie takie omówienie zmianek, a jeżeli chodzi o przyszły patch, to postaram się w następnym odcinku to omówić. No i tutaj mamy dalej. Ogólnie udręka 11, tak szybkim słowem podsumowania. Uważam, że na pewno ludzie ją szybko, bardzo szybko przeskoczą. Nie będą grać jedenastki. Będzie albo grana trzynastka od razu, albo jakaś dwunastka. Ta jedenastka to raczej między dziesiątką nie różni się zbytnio wiele. Niby to jest 5 poziomów Greater Rifta, ale no, tyle. Mamy gwarantowane dwa kluczyki. Tak jak już wcześniej mówiłem, nie będę tu nic zbierał. Mamy gwarantowane dwa kluczyki od udręki 11.
Z szansą na 3 klucze. Na udręce 11 to wiadomo, ta szansa na 3 klucze jest dość mała. Na 12 już będzie trochę większa, no i na 13 może już będzie nam dość często lecieć, będą nam często lecieć te 3 kluczyki. Jeżeli chodzi o bantisy i na przykład materiały z Uberów, to będzie w osobnym odcinku dotyczącego patcha ogólnie całokształtu. Dobra, tu mamy, jak widzicie, udrękę 10, udręka 11 jest tutaj, tu mamy kolejną zakładkę, udręka <clears throat> 12. Zaraz zobaczymy, jak nam ta udręka 12 pójdzie. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, zobaczymy. No, myślę, że samo dodanie tych udręk jest takim pomysłem, no, dość narzucającym. Myślę, że gracze by równie dobrze dałoby się żyć bez tych udręk dodatkowych. To dosłownie, no, ewentualnie przyspieszy <clears throat> tylko zdobywanie kluczy, zdobywanie materiałów na Bantisach. Dobra, mamy udrękę 12, o co odpowiada 55. Greater Riftowi. A zobaczymy, jak tutaj nam będzie iść.
Jeszcze nie teraz.
No jak widzicie, no zaraz zobaczymy dalej, jakąś większą grupkę mobów zrobimy, jakąś może elitę. O, coś tam, coś tam, coś tam, bez skóry. Bez skóry już coś tam, no muszę pojeździć tym koniem, tak? Co prawda nie jest to jakaś tam mega duża ilość, ale no, myślę, że
Nie jest jeszcze.
mocna postać, taka powiedzmy 1000-tysięczny paragon, jakiś dobry Demon Hunter, dobry Wizard, bez problemu będzie mógł cisnąć te udręki. Też w zależności jaki tam rifcik na tym, jaki rifcik nam się trafi. No, tak szybko jeżdżę, że mapy, słuchajcie, nie nadąża wczytywać. O, jeżeli chodzi o same styl zadawania obrażeń, to też jest jakoś tak, no ciężko, ciężko naprawdę ocenić tak naprawdę, no. Ja w sumie tak moim okiem ja różnicy nie czuję. Nie wiem jak u was, dajcie znać w komentarzach, jak wy widzicie tą różnicę pomiędzy tymi udrękami. To dla mnie to jest no czyste takie zapchaj dziura, tak naprawdę. Nie jest to jakaś zmiana negatywna tak naprawdę. To nie jest coś, co ludzie negatywnie odbiorą w tej grze. Myślę, że samo dodanie tych udręk to będzie coś, co krytycy wiadomo skrytykują, tak? Ale gracze tego nie odbiorą jakoś mega źle. To zawsze jest, zawsze wiecie, to jest możliwość dodatkowego farmienia, szybszego farmienia, szybszego zdobywania kluczyków.
No wiadomo, no fajnie, jeżeli takim samym kosztem jak udręka 10 jesteśmy w stanie zdobyć 3 kluczyki tak samo szybko, no to ja uważam, że to już jest naprawdę fajna sprawa. No bo jak wiecie, na dziesiątce mamy gwarantowany jeden klucz. O, widzicie, znowu dwa kluczyki wypadły, czyli jednak ta szansa jest jeszcze jako tako.
Niosę za dużo. Muszę wrócić.
Na dziesiątce mamy gwarantowany jeden klucz, czasem dwa, a tutaj mamy gwarantowane dwa, czasem trzy. I tak by była ręka 12. Nie widzę większych zmian, jeżeli o to chodzi. Samo riftowanie. Myślę, że te zmiany będą widoczne bardziej na początku. Już później, jak już ta postać jest jakoś tam wylewelowana z gearem jakimś dobrym, z przedmiotami, to już nie będzie tego tak bardzo odczuwać. Ale postać, która na przykład dopiero zaczyna grę, gracz, który jeszcze nie ma tylu przedmiotów, takich do czysto endgame'owych buildów pod farmę, to może te różnice zauważyć. Także podejrzewam, że te różnice właśnie będą zauważone tylko i wyłącznie na początku, aniżeli później. Ta różnica będzie się na pewno z czasem robić coraz mniejsza. Jak widzicie tutaj, nie wiem, czy to jest zmiana, czy nie, to wszystkie zakładki, jeżeli mamy wylewelowanego Blacksmitha, czyli tego kowala, to wszystkie zakładki są pochowane. Moim zdaniem też dobra zmiana, bo możemy od razu sobie znaleźć, co chcemy wykraftować, a nie, że musimy szukać scrollem, scrollem na przykład topora, nie? Bardzo fajna rzecz. Lecimy dalej. Ostatni, udręka 13, nastawiłem. No i zobaczymy najwyższy poziom trudności, słuchajcie, co nam zaprezentuje.
Cierpliwości.
Aha, no tak. No tak jak widzimy. Tak jak widzimy tutaj, o, no słuchajcie, już coś tak.
Nie jestem jeszcze
No niby bez skóry przejeżdżałem przez te moby, no. No dobra, no odpalę skórę, to nie widzę <laughs> różnicy, niech będzie.
Czeka na nas mocarny przeciwnik.
O. A to też jest wiadomo, PST, to farma nie będzie wyglądała tak samo płynnie jak na zwykłych serwerach. Tutaj zanim ja odpalę konia, to minie te powiedzmy półtorej sekundy, czy tam sekunda. Ze ściąganie też nie działa tak jak powinno działać, zawsze trzeba troszeczkę odczekać. No i ta farma nie będzie tak fajnie wyglądała jak na europejskich serwerach, ale podejrzewam, że ta różnica będzie widoczna. Naprawdę, jak wejdzie na europejskie serwery, to będzie ta różnica widoczna. Jestem tego pewny. Na pewno dla tych początkujących graczy. Bo ja osobiście no takiej różnicy zbytnio nie widzę. No nie widzę. Dobra, gdzie mam iść? Do góry.
O, i jeszcze te zacinki głupie. No ale te PST to jednak PST. Jedno dla wszystkich to jest masakryczny pomysł. No ale taka elitka, już wam powiem, coś trzyma. Coś trzyma na tej 13. Jednak trzeba troszeczkę już po niej przyjechać. W moim przypadku. Mówię, dajcie znać, jak wy sobie swoimi postaciami, czy wchodziliście na PST, czy nie. Czy wy sobie jakoś tam dajecie radę na tych udrękach, czy widzicie różnicę pomiędzy dziesiątką i tak dalej. O coś mi walnęło? Za 3 skok, trzeba będę musiał kończyć powoli nagranie. Tak się dużo nam zostało. O, jak widzimy, podtrzymywanie ma taką fajną ikonkę. Takich pasków jakby. Także to jest fajna zmiana, będzie można od razu rozpoznać dany pylon na mapie. Bardzo to ułatwi na Greater Riftach przynajmniej. Nie wiem, czy to w Greater Riftach też będą takie ikonki, ale myślę, że będą. Bardzo to ułatwi od razu rozpoznanie pylona, tam zaoszczędzi parę sekund na jakieś tam ustawienie się, czy zostawienie go. A widzę, kapliczka pozostała bez zmian. Czyli tylko widzę pylony mają swoją unikalną ikonkę. I dobra.
Twój pechowy dzień, przyjaciel. Nie jestem jeszcze.
<clears throat> Dobra, będziemy już pomału kończyć to nagranie. Tak krótkim słowem podsumowania. O, moc, kolejny mieczyk. Ogólnie podsumuję, jak skończę tego rifta, jeszcze zobaczymy, co tutaj jeszcze będzie się działo na tym rifcie. Jak sami widzicie, no ja nie widzę różnicy tak naprawdę pomiędzy tymi udrękami. No już na 13, dobra, już nie będę taki gołosłowny. Na 13 ta różnica jakaś jest. Mimo wszystko, na 13 już coś można zauważyć. Ale 11 od dziesiątki, no nie różni się zbyt wiele. Już widzicie, no muszę odpalać skórę, tak, żeby przejeżdżać przez te moby tak płynnie. <clears throat> To jednak jest Greater Rift 60. I żeby to jakoś płynnie już działało, musi być skóra. No i dwa klucze. Dwa kluczyki, to by było tyle. Rzucimy szybkie słowa podsumowania. Też bardzo liczy się dla mnie wasze zdanie, jak wy to widzicie, te udręki.
W sumie fajny pomysł. Ogólnie pomysł jest jak najbardziej ok, w porządku. Różnice już na 13 będą na pewno widoczne. Ja już to po sobie zauważyłem tutaj po złączeniu paragonu i tej dodatkowej siły. Także jeżeli chodzi o sam poziom trudności, będzie na pewno on widoczny. Napiszcie, jak wy sobie tam radzicie na tych nowych poziomach, czy dajecie radę na przykład 13 robić tak samo płynnie jak dziesiątkę, bo myślę, że na europejskich serwerach jak będzie normalny ping, to ta 13 jednak będzie spływać. O, dla takich, no mówię, trochę wyższych postaci tak samo jak dziesiątka. Także te 11, 12 będzie pomijalne, a ludzie będą grać na tym 13 poziomie trudności. I jeżeli chodzi o te różnice pomiędzy tormentami, to już by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do oceny, do lajkowania, do dawania komentarzy. Piszcie swoje własne spostrzeżenia, bo to też dla mnie się liczy. No i jeżeli Wam się podobają moje materiały, zachęcam do dania łapeczki w górę. I to by było tyle. Pięknie dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku Diablo 3. Na razie, cześć.